Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie widzowie i wracamy sobie do naszej gry spikair Volleyball o siatkówce. Playoffy w Plus Lidze idą pełną parą, więc stwierdziłem oczywiście, że musimy wrócić do tej serii. Było dużo przygotowań, jeżeli chodzi o D S J i Puchar Widzów, natomiast nie zapomniałem o tej serii, chcę ją kontynuować. Może też się fajnie wypromuje. Na razie w tabeli awansowaliśmy na szóste miejsce, jesteśmy tuż za Stalą Nysa, prowadzi Będzin póki co. Zmienimy też trochę format odcinków, będę przycinał te odcinki i końcówki setów nagrywał, żeby było troszkę może ciekawiej, żeby były dwa mecze na odcinek, a nie zajmie to więcej czasu, więc może to będzie fajniejszą formą. Jeżeli chodzi o koszulki, troszkę zmieniłem kolory. Tutaj myślę, że zawodnicy zostają tacy, jacy byli, treningowe rzeczy wszystkie odblokowałem. Teraz nas czeka mecz na wyjeździe najprawdopodobniej, więc możemy, myślę, się przygotować do niego. Zostaje Magoci Belowa, Bianco i <laughs> Kolesnikowa, nawet nie wiedziałem, że się tak nazywają. Gramy z Azimut Modeną, czyli włoska drużyna. Z Monzą nam się udało wygrać. Zobaczymy, jak pójdzie nam z Modeną. I co? Wklepujemy, że jestem tutaj i widzimy się w końcówce pierwszego seta. No i witam was w końcówce pierwszego seta. Mówiłem wam <laughs> przed pauzą, że gramy z Modeną, natomiast skraszowało mi grę niestety i wchodzę do gry z powrotem. A tam co? A tam błąd, ponieważ już wczytał ten mecz jako przegrany, gdzie nie miałem szansy go nawet rozegrać, więc tutaj niestety gra się nie popisała. Ale widziałem, znaczy widziałem, odczuwam, że był update, zawodnicy mają więcej zagrań, piłka się troszkę inaczej odbija. I to jest akurat fajna sprawa, niestety no, przegraliśmy poprzedni mecz dwa zero, no ale teraz gramy z G K S-em Katowice, aktualnym spadkowiczem z Plus Ligi. Natomiast y, mecz jest póki co zacięty, jest osiem osiem, więc jestem ciekawy, jak ten set może się zakończyć. Myślę, że po gameplayu zobaczycie, że troszkę inaczej wyglądają te wszystkie wszelakie zagrywki tutaj zawodników. Niestety bronią nasz atak z lewego skrzydła i teraz trzeba dobry blok w dobrym tempie ustawić. Blok jest dobry, myślę, żeby zagrać pierwsze tempo. Niestety również to przewidzieli, dajemy jeszcze raz lewe. I cały czas bronią. Niesamowita akcja w końcówce tego seta się dzieje. I niestety źle obliczyłem tor lotu piłki. Nasz zawodnik w ciemno poszedł przed siebie. Duży błąd, może nas to kosztować przegraną w tym secie, ale oby nie. Dajmy nasze jeszcze raz lewe skrzydło i oj, niesamowita czapa i spójrzmy sobie na statystyki. siedem ataków, jeden blok po naszej stronie, przyjęcie lepsze, no fatalne przyjęcie po drugiej stronie, natomiast dobrze zagrali blokiem, dwa asy również. No i głupim błędem przegrywamy tego seta. Szkoda, szkoda, ale będziemy walczyć o tiebreaka. Widzimy się w końcówce seta drugiego. I set drugi idzie zdecydowanie po naszej myśli, aczkolwiek jest takim troszkę przypominającym damską siatkówkę z cztery zero dla nas na po cztery i w tym momencie jest, <laughs> jest wylew po naszej stronie, ale siedem do pięciu dla Rakiety Nowe Miasto. Mamy szansę tego seta przesunąć na naszą korzyść. Dużo gramy środkiem w tym secie, dlatego teraz trzeba rozrzucić grę na lewe skrzydło i bardzo dobrze nasz lewoskrzydłowy zawodnik z numerem siedem kończy. Mamy dużą szansę na doprowadzenie do tiebreaka, zdobycie chociaż kolejnego punktu i widzicie, mocna zagrywka, zagrajmy jeszcze raz środek, mocne tempo, ale tym razem Z numerem trzydziestym trzecim Łukasz Usowicz bardzo dobrze odczytał zamiary naszego rozgrywającego, więc teraz myślę, że technicznym zagraniem spróbujemy zdobyć punkt dziewięć do sześciu, piłka setowa po naszej stronie i możemy zamknąć tego seta i zwyciężyć i zdobyć już dzięki temu jeden punkt do tabeli, ale my potrzebujemy dwóch, zwłaszcza po tym skraszowaniu gry, który odebrał nam jakikolwiek zdobycz punktową, mimo tego, że wtedy z pierwszy set nie, nie szedł najlepiej. Joshua Tuaniga, daleka zagrywka pod linię, lewe skrzydło i myślę, że siła razy ramię. Yes! Dobra, dobrze, że był odcisk piłki, minimalny out. Tym razem tego seta zagraliśmy bardzo dobrze w ataku. Przyjęcie też niezłe, przeciwnicy poprawili swoje przyjęcie, co daje nam wynik po jeden, siedem do dziesięciu prowadzimy w tym secie i przechodzimy, myślę, do tiebreaka. Troszkę wcześniej odpalę oczywiście nagrywanie w tiebreaku, żebyście zobaczyli, jak to wszystko pójdzie i jak nasza drużyna sobie poradzi. Troszkę nie możemy znaleźć recepty na dobrze grające Katowice i bardzo dobrze czytają nasze zamiary w ataku. Blokujący Katowic też bardzo dobrze sobie radzi tutaj Łukasz Usowicz na środku, trzeba go za to pochwalić. Natomiast teraz, tak jak zakończyliśmy seta drugiego, udało nam się obić jego blok po długości i teraz trzeba bardzo dobrze zagrać blokiem po naszej stronie i wyprowadzić kończące ataki. No, wybitny skok do bloku po naszej stronie był niestety nie w tempo. Myślałem, że inny wariant ataku zostanie wybrany, ale teraz myślę techniczne rozwiązanie na szybkiej piłce. Niestety dobrze na wybloku zagrali przeciwnicy i bardzo dużo grają środkiem w tym secie. Niestety bronimy piłkę na drugą stronę i po raz kolejny dużo zależy od naszego bloku. Tutaj zawodnik drużyny przeciwnej jednak wybrał kiwkę. My wybraliśmy przejście przez środek, nie było tego przejścia, ale teraz lewe skrzydło skończyło po stronie Rakiety Nowe Miasto i mamy cały czas duże szanse na przywrócenie tego seta do łask po naszej stronie. Zagrajmy pipe'em. Świetny pipe z naszej strony, po pierwsze bardzo również dobra zagrywka, slash na naszą stronę i już jest remis. Ważne, żeby nie psuć zagrywek. Po raz kolejny świetna zagrywka, ale nasz zawodnik przyspał trochę i niestety to się może skończyć źle, natomiast jest ok. I kiwka po naszej stronie nie wchodzi. Teraz dobre dogranie i zagrajmy pipe'em. Zdąży? Zdążył się wycofać i odkupił swoje winy, jeżeli chodzi o to późne przyjęcie. osiem do siedmiu. Odwracamy tiebreaka na naszą korzyść. Znowu zagrywka bardzo mocna, świetna seria na zagrywce naszego zawodnika. Lewe skrzydło, ale bronią. W kluczowych momentach bardzo dobrze bronią Katowice, ale nie wyprowadzają mocnego ataku. Zagrajmy środkiem i środek kończy dziewięć do siedmiu. Meczowa piłka. Możemy przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść po całkiem niezłym comebacku. I znowu zagrywka przebita, mają duży problem z przyjęciem. I jeszcze raz środek, nie kończymy niestety, ale mamy dobrą okazję na postawienie dobrego bloku. Oni jeszcze raz niedobrze, bez mocnego ataku, nie obijamy bloku. Ale damy jeszcze raz lewe skrzydło. Siła razy ramię, piłka wchodzi. Mamy zwycięstwo po naszej stronie. Brawo dla Nowego Miasta. dziesięć do siedmiu w tiebreaku po powrocie do tego meczu. Znowu dziesięć ataków, ale zagraliśmy wystarczająco dobrze. Niesamowita seria na zagrywce naszego zawodnika. I przejdźmy do głównego menu. Poszło jedenaście koszulek, czterysta czterdzieści dolarów zarobiliśmy. Mało osób przyszło na nasz mecz niestety.
Nie wiem, może zmniejszymy troszkę ceny biletów, jak wygląda tabela naszej ligi. Mamy cztery punkty, niedużo, ale do playoffów chyba wchodzą wszystkie, natomiast się łączą, by szóste z trzecim by grało. No musimy pozostałe mecze wygrywać, to jest co prawda początek ligi dopiero, więc niech jest źle, szkoda tego skraszowanego meczu z Modeną, którego nie, nie było mi dane rozegrać. dziewięćset dziewięćdziesiąt dolarów mamy, więc kupiłbym, kupiłbym za czterysta dolarów dwadzieścia koszulek, niech one się sprzedają na meczach domowych. I jeżeli chodzi o bilet na mecze domowe, dałbym go za cztery dolary, może trochę więcej ludzi przyjdzie. Ten mecz mamy na wyjeździe z liderem naszej grupy, z Będzinem. I no składu myślę, że nie będę ruszał. I co? Widzimy się, myślę, na meczu z Będzinem. Trzymajcie kciuki. Mimo tego, że jest mecz z liderem, do końcówki pierwszego seta podchodzimy z pozycji minimalnego prowadzenia siedem do sześciu, ale teraz wybitna kiwka zawodnika z numerem drugim Patryka Szwarackiego. No i musimy walczyć, musimy walczyć. Widać, że to jest lider, mają dużo większy wachlarz rozwiązań w ataku chociażby i oj, blok mają też niesamowity i nieważne, już rakieta nie prowadzi. Miejmy nadzieję, że to jest out, Jezu, ale się zlękłem, że nic nie zrobiłem, ale na szczęście minimalny błąd na zagrywce naszych przeciwników i mamy szansę, mamy szansę na zwycięstwo w tym secie. No, kiweczka nie najlepsza, jeżeli miałbym mówić. Aj, ale tutaj piłka wraca po naszą, na naszą stronę i dajmy jeszcze raz lewe skrzydło. Teraz to jest punkt i tym, tym razem to my mamy piłkę setową w pierwszym secie i miejmy nadzieję, że ją wykorzystamy, a nie tak jak w meczu z Katowicami. Zagrywka zachowawcza, przyjęli dobrze, więc zaryzykuję środkiem. Oni zaryzykowali środek, druga linia jest obrona po naszej stronie. Dobrze to wygląda, jeżeli ustawimy dobry blok. I jest dobry blok. Jest szansa na zagranie środka i to jest punkt. To jest punkt dziesięć do ośmiu. Pierwszy set zwycięski z liderem rozgrywek, więc może nas to na pewno podbudować. Całe szczęście, że ta zagrywka była autowa. jeden zero. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało w secie drugim. Bardzo przed chwilą mocnym atakiem ze środka Będzin zdobył swój szósty punkt i teraz zdobywa asa. Jest siedem do sześciu dla przeciwników i zobaczymy, czy będziemy w stanie przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść w tym secie. Zauważyłem, że za bardzo nie skaczą nam do bloku na lewym skrzydle, skupiają się bardziej na naszym środku i pipie, więc myślę, że to jest moment, żeby wykorzystać nasz dobry środek, ale też lewe skrzydło w dobrych momentach. Dobre, dobrze to musi być wszystko rozegrane. Mam, miałem wrażenie, że zagrają jeszcze raz środkiem. Troszkę podwiesili tą piłkę i za wcześnie nasz zawodnik wyskoczył do bloku niestety, ale cały czas mamy szansę. Tutaj przyjęcie takie wyciągnięte. Tu może być blok, nie było bloku niestety, jest bardzo dobra obrona po ich stronie. Granie środka z takiej piłki no nie było moim zdaniem najmądrzejszym pomysłem, ale spróbujmy to lewe skrzydło wykorzystać. Cały czas grają dobrze w obronie, ale ja będę do skutku. Trzecia piłka, no i już jedną na trzy to chyba musiał skończyć nasz zawodnik, zwłaszcza że gra bardzo dobre spotkanie. Ale też nasz zawodnik defensywny, który chodzi na pipe'a, gra bardzo fajnie, więc jego musimy pochwalić. I myślałem, że może teraz mu damy piłkę, ale, ale nie było dobrej okazji. Ale teraz dograł fatalnie.
I kiweczka, skoczyli do bloku. Cały czas jest piłka w grze. Może teraz pipe. Jest pipe, ale jest też blok po stronie Będzina, więc no dobry set, dobry set, dobrze to wygląda i niestety piłka setowa jest po stronie naszych przeciwników. Zobaczymy, jak będziemy w stanie z tym powalczyć. <laughs> Nie musimy, ponieważ zagrywka jest zepsuta i będziemy bić się na przewagi, panie i panowie. Zagrajmy zagrywkę typu flot. Co się może stać? Mają z nią problemy. Dobry blok. Może zagrywka typu flot to jest recepta na ten set. Na wygranie, ponieważ zagrywkę rotacyjną z góry przyjmują bardzo dobrze. Środek chwilę nie było. Może przysnęli, przysnęli, ale obrona jest dobrze ustawiona. Jak? Dobra, mamy piłkę w grze. Tylko teraz mogą zagrać wszystko. Zagrali środek, cały czas bronimy. Świetnie gra nasz defensywny zawodnik. Teraz dobrze w bloku. Uff, myślałem, że za wcześnie zabrałem się do obrony tej piłki, ale oni też bronią. Niesamowita akcja na koniec tego seta. Cały czas piłka w grze. Niestety nie bronimy jej tak, jak powinniśmy ją obronić. Jest pipe, ale my cały czas bronimy pod ten dziewiąty metr. To sprawia problemy defensorowi. Tutaj nie było sensu skakać do tej piłki. Zagrajmy środkiem. To jest punkt! Chyba najbardziej posrana akcja, jaką zagrałem w tej grze, natomiast zakończyła się punktem naszym. Jeszcze raz flot, troszkę łatwiejszy, ale mają problemy z tą zagrywką. Znaleźliśmy ich słabość. No i teraz mamy wszystko po swojej stronie. Myślę, że zagramy pipe'em i jest zablokowany, nie wierzę. dziesięć do dziesięciu. No, bardzo mocny set, ciekawy dla widzów na pewno. Teraz jesteśmy zmuszeni zagrać lewym. Jak poradzi sobie nasz zawodnik? Poradził sobie świetnie. Nie wiem, dlaczego odpuszczają nasze lewe. Może dlatego, że dobrze bronią, no to to też może być prawda, ale myślę, że zostaniemy przy flocie. Zostaliśmy przy flocie, tylko też piłka została po naszej stronie. Duże problemy jednej i drugiej zagrywki, dru- drużyny z zagrywką. Natomiast cały czas chyba trzeba wykorzystać nasze lewe skrzydło. Teraz skoczyli do bloku, ale my obijamy ten blok. Siła razy ramię, jak to mówią, i to jest punkt. I po raz kolejny mamy szansę. Teraz łatwiejsza zagrywka. Dobrze ją przyjęli niestety. Ale my bronimy tą piłkę. Cały czas jesteśmy w grze. Czy to będzie środek? To jest środek. Mamy wszystko po naszej stronie. Zagrajmy tym lewym. Zablokowali naszego pipe'a na meczowej. To zablokowali też lewe. Niesamowite emocje w tym secie. Ten gość z popcornem, co tam chodzi w tle, to chyba mu już cały zapas popcornu sprzedał. Niestety pasywny blok ustawiają. Nie ma dogrania piłki. Cały czas możemy ustawić dobry blok. Ustawiliśmy dobry blok. Niestety piłka jest na stronie przeciwników. Coś nie możemy obronić tej piłki na naszą stronę. No i oczywiście nie bronimy jej po raz kolejny. To chyba była zmiana w tym update'cie, że się nie da grać. No i nie bronimy wcale tej piłki. trzynaście dwanaście dla Będzina. No mecz jak na mecz z liderem przystało, natomiast to my się prezentujemy w bardzo dobrym stylu. I teraz myślę, że zagramy lewe skrzydło. Cały czas jest piłka w grze. Trzeba zagrać. Lewe kiweczką, no tutaj nawet się nie ruszyli zawodnicy. Dawno nie było rozwiązania technicznego po naszej stronie, więc dajemy sobie szansę cały czas na zwycięstwo. Mają problem z flotem.
A my mamy problem z obronieniem piłki na naszą stronę. Niestety to przelatuje do nich, ale problem techniczny, że tak powiem, u nich. Dobrze u nas blok zafunkcjonował. Jeszcze raz kiwka? Nie, teraz ładujemy. Może nie będą wiedzieli, co się dzieje, ale bronią. I jeszcze raz dobry blok. Dobry blok, brawo. Natomiast teraz mogą zagrać wszystko. Grają jeszcze raz lewej, jeszcze raz dobry blok. Zagrajmy środkiem. Tak, to jest punkt czternaście trzynaście, kolejna piłka meczowa. Najważniejsze teraz, nie zepsuć zagrywki. Dobra, pierwszy sukces w tej akcji mamy wykonany. Zagrali pipe'a, ale to się nie udało i zagrajmy tego pipe'a. Zagraliśmy pipe'a i zagraliśmy ten koncert. Mamy zwycięstwo. No siedziałem normalnie, normalnie jakbyśmy tutaj rękę wygrali, ale piętnaście trzynaście. Dwa błędy przeciwników dały nam punkty w tym secie, ale również trzynaście dobrych ataków. Niesamowite emocje. Pierwszy nasz mecz wygrany dwa do zera. Um, oczywiście mecz wyjazdowy, więc nie mamy żadnych przychodów z organizacji tego meczu, ale mamy zwycięstwo. Niestety nie daje nam to żadnego awansu w tabeli, ponieważ no, dwa mecze mieliśmy przegrane. Natomiast yy, jest okej, jest okej. Chyba się odradzamy, łapiemy większe zgranie, no i zbliżamy się już do tych, tych drużyn. Katowice i Monza jest niżej dużo, bez punktów, Monza bez zwycięstwa jeszcze, więc yy, myślę, że będziemy atakować wyższe pozycje. Dobrze to wyglądało, już ta końcówka emocjonująca, ale się udało naprawdę fajnie i jestem z tego zadowolony. Jestem zadowolony z tego, jak nasi zawodnicy trenują, bo też wydaje mi się, że zdobywają większe umiejętności i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba i ten format troszkę przycinania meczów i więcej dzięki temu jest treści. Mam nadzieję, że Wam się to podoba. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!